Witajcie kochani. Witam Was w ten piątkowy, niesłoneczny poranek niestety. Nie wiem jak Wy, ale kiedy brakuje słońca, to ja po prostu czuję, jak moje turbodopalanie się kończy. Niestety, kocham lato, kocham słońce i kiedy świat zabiera mi to słońce, niestety bardzo to odczuwam i moja motywacja do wszelkich działań znacząco spada. No ale trzeba sobie jakoś z tym radzić. Prawdopodobnie skoczę do apteki po witaminę D. Nowy odcinek. Nowa ja. Podoba mi się to kreowanie siebie za każdym razem tak jak chcę. Czuć w tym jakąś moc. Gdybyśmy tylko w życiu mieli taką dowolność i taki wpływ na kreowanie rzeczywistości. A może mamy? No właśnie. Gdy wszystko idzie po mojej myśli, to mam wrażenie, że to ja kształtuję tą swoją rzeczywistość. Gorzej, kiedy coś nie idzie po mojej myśli, bo wtedy tracę grunt pod nogami, zaufanie do siebie, do swojej decyzji. Chciałabym kiedyś osiągnąć status quo i stąpać spokojnie, kiedy wszystko wokół się wali. A czy można się tego nauczyć? Jeśli tak, to dajcie wskazówki, bo chętnie poćwiczę. Czytałam kiedyś książkę o stoicyzmie, ale widocznie niewiele z niej wyniosłam. Nadal, kiedy coś mi nie wychodzi, odczuwam frustrację, wkurw, rozczarowanie sobą. Kiedyś, dokładnie w liceum i zaraz po, pamiętam, jak katowałam się książkami coachingowymi, które wywoływały we mnie wręcz przeciwny rezultat od oczekiwanego. Zazwyczaj czytałam je po tym, jak w jakichś porażkach, jak nie dostałam się na wymarzone studia, no i tym podobne. Pamiętam, że tylko frustrowały mnie te sentencje motywacyjne typu, wiecie, uwierz w siebie, działaj. No, to są tylko puste frazesy. Czemu nikt w tych książkach nie daje konkretnych porad? Że na przykład w przypadku, gdy dzieje się A, to trzeba zrobić B. No sama wiara w siebie nie zawsze wystarcza, aby osiągnąć swój cel. Przecież na osiągnięcie celu wpływa wiele czynników i nie wszystkie są zależne od nas. Na przykład to, czy w danej branży znajdę pracę, zależy od sytuacji na rynku pracy, zapotrzebowania na dane usługi, od sytuacji geopolitycznej i tak dalej.
Tutaj mądre słowo, <laughs> geopolityka. Ja nie znam się na geopolityce, ale wiem, że dużo od tego zależy. I w ogóle nie znam się na polityce, wybaczcie. Ale mój mózg za wszelką cenę nie chce przyjmować tych wszystkich ważnych informacji. Chyba nawet źle zaintonowałam. Polityce. Polityce. Trzeci od końca, to pamiętam. <laughs> Jeszcze z zajęć z dykcji. No, może kiedyś przyjdzie czas na tą politykę, ale a może nie, no pożyjemy, zobaczymy. Już nie jest mi z tego powodu wstyd. Kiedyś jeszcze w trakcie rozmów, nawet pamiętam, że podczas świąt rodzinnych gdzieś tam było mi trochę wstyd z tego powodu, że no nie jestem na bieżąco. Ale z czasem jakoś nabieram coraz większego dystansu do tego i że no, po co mam się katować, po co mam śledzić te wszystkie informacje. Ważne, że no, mniej więcej coś tam wiem, w jakim kraju jestem, kto jest prezydentem, <laughs> ale nie będę tego drążyć. No właśnie, i pisząc sobie, bo przygotowałam się troszkę do tego podcastu, bo tak jednak się bałam, że przyjdzie ten piątek. Ja postanowiłam sobie, że ja będę w piątki rano przed pracą nagrywać te podcasty, że usiądę i nie będę wiedzieć, od czego zacząć, jak skończyć. No i w ogóle miałam wątpliwości, czy będę wiedzieć, jak pociągnąć ten odcinek. Taka, wiecie, już no taka mała presja, która mnie chyba troszeczkę przyblokowała, dlatego stwierdziłam, a napiszę sobie, co chciałabym powiedzieć, w razie czego, gdybym się zestresowała. Więc kiedy pisałam sobie o tym, co będę chciała poruszyć w dzisiejszym odcinku, postanowiłam, że wybiorę się do Gdańska. Do Gdańska na Starówkę, do jakiejś kawiarni. I tak sobie siedziałam i pisałam. Pisałam sobie w kawiarni, w której panowała bardzo ciekawa, artystyczna atmosfera. Było czuć ducha tych starych kamienic, które można sobie kupić jako marginesy na lodówkę na jarmarku dominikańskim, no, który teraz trwa. Także siedziałam sobie, pisałam i szła burza. I tak chciałam trochę pogadać o tej burzy, bo lubię ten nastrój przed burzą. Kiedy No właśnie, oczywiście łatwo mówić, kiedy nie mokniesz sobie, siedzisz w ciepłym i po prostu patrzysz sobie na tą burzę za oknem, ale lubię ten nastrój. I przed burzą, kiedy większość osób odczuwa panikę, ja zaczynam odczuwać spokój. I tak stwierdziłam, że to dosyć ciekawe, bo może to efekt dorastania w stresującej atmosferze. No życie to stresy i możliwe, że stresy naszych rodziców wpływają na nasze reakcje w dorosłym życiu. No pewnie po części tak, dlatego psychoterapeuci mają takie branie. No aby właśnie z nieświadomego wydostać nasze emocje do świadomości, aby móc je przeżyć, zrozumieć i iść dalej. Chciałabym kiedyś trafić na kogoś takiego, kto pomógłby pozbyć się moich nieuświadomionych lęków. No bo wiecie, skoro lubię ten czas przed burzą i lubię tą burzę, bo osiągam wtedy spokój, to znaczy, że coś jest na rzeczy. <laughs> Tak mi się wydaje. No i siedziałam sobie w tej kawiarni z tymi wszystkimi urlopowiczami. Poczułam się, jakbym była na urlopie. No właśnie, tego urlopu akurat nie miałam, więc napawałam się atmosferą wakacji. Ale przejdę do meritum dzisiejszego odcinka, bo skoro to podcast Bezpresji, to chciałam nawiązać do rzeczy, które kojarzą mi się z presją. A w tym wypadku nie będzie to coś, z czym ja się zmagam i z czym ja mam problem, ale zauważam, że sporo ludzi, nie chcę generalizować, ale tak mi się wydaje, że zwłaszcza kobiety mają z tym spory problem. Mojej mamie na jej nieszczęście, a na moje szczęście nie udało się zrobić ze mnie pedantki. Kto ze mną mieszkał, ten wie, że w kwestii sprzątania i porządków mam absolutny chill. Pająki na ścianach, no, widocznie zdrowe powietrze, zdrowy klimat. Kłęby kurzu na podłodze i półkach, no przecież można zdmuchnąć. Ubrania na krzesłach? No, żeby były pod ręką. Biżuteria, kremy, perfumy na widoku, żeby rano zbyt długo nie szukać. No, lubię mieć wszystko pod ręką. Głęboko w szafie nie znaczy pod ręką, co wskazuje mi na bogate życie wśród wielu rzeczy. No i teraz klucz w byciu antypedantką to nie wyrzucanie starych rzeczy. No, bez przesady, ile ja mam lat, przecież ubrania z gimnazjum nie są jeszcze takie stare. W niektóre nawet wchodzę.
No przecież już, a nuż kiedyś schudnę albo, no wiecie, przytyję, no to te wszystkie staniki w tych rozmiarach od A do tutaj, no nie będę wnikać, jeszcze się przydadzą. No a przecież są takie ładne, że aż żal wyrzucić. A przypomnę Wam, że mam rzeczy z gimnazjum, a obecnie mam 27 lat. <laughs> Wiem, to chore, to jest chore. No właśnie, te ubrania, one są takie ładne, że no żal je wyrzucić. No nie wspominając, że kiedyś jak już będę mieć dzieci, to przecież one na pewno będą marzyły o tym, aby chodzić w rzeczach, no w moich rzeczach. <laughs> Przecież moda wraca, zatacza koło. <clears throat> No i tak właśnie sobie żyję z tym moim antypedantyzmem i zbieractwem różnych rzeczy. Możecie się zastanawiać, no to gdzie ona w sumie to wszystko mieści? Przecież mieszka na 40 metrach i to jeszcze z partnerem. No właśnie. Tu podziękowania dla moich rodziców, którzy dorobili się swojego dużego domku, gdzie ich wszystkie dzieci mogą gromadzić swoje dobytki do bólu. Wiecie, po każdej przeprowadzce zwożę część rzeczy do domu rodzinnego i za każdym razem, jak znowu się stamtąd wyprowadzam, to zabieram ze sobą tylko te najpotrzebniejsze rzeczy. Wychodzi na to, że 3/4 zgromadzonych rzeczy zostawiam u rodziców. No i tak sobie mówię, że jak kiedyś wybuduję swój pojemny domek, no to wtedy nareszcie zabiorę swoje wszystkie rzeczy i upchnę je tak, żeby były blisko. No bo przecież jeszcze kiedyś może nastać jakiś kryzys, może zabraknie ubrań albo książek, albo kosmetyków. No, dobra, tutaj przesadziłam, bo wiem, że kosmetyki się przeterminowują i no, trzeba je wyrzucać, chociaż z tym też mam mały problem. No poza tym, skoro do tej pory ich nie zużyłam, a mam takie cienie, jakieś szminki, lakiery do paznokci, które zasychają, a no, nie mam serca ich wyrzucić, no to przecież z jakiegoś powodu mi nie odpowiadały. No, trochę tutaj odbiegłam od tematu sprzątania, a właściwie to od niesprzątania. No bo nie to, że w ogóle nie sprzątam. Oczywiście nawet lubię, jak jest posprzątane. Ale jak nie jest, no to też jest przyjemnie, a może nawet przyjemniej. W takim małym nieporządku można poczuć się jak w domu. Bo nie boję się, że jedząc zaraz zaburzę tą muzealną atmosferę, bo wiem, że coś już na pewno jest upierdzielone w sosie pomidorowym. Tak samo mam z ubiorem. Mam taki zestaw ubrań domowych, w których czuję się najlepiej, najswobodniej pod słońcem. No oczywiście są to ubrania, których normalnie nie założyłabym na tak zwane miasto, albo do ludzi, ale to właśnie czyni je idealnym, domowym, rozkosznym ubiorem, w którym jedząc, nie wiem, obiad, lody, owoce, czekoladę, no nie muszę się martwić zupełnie niczym. Są to ubrania, które nadawałyby się do sprzątania, gdyby tylko kokoszenie się w nich nie było takie przyjemne.
Czy też macie takie wrażenie, że niektórzy rozładowują swoje różne napięcia, emocje poprzez sprzątanie? Czy widzieliście kiedyś, aby ktoś, kto jest taki, nie wiem, wychillowany, spokojny, zadowolony i tam interesuje go tam dużo rzeczy i tak wiedzie sobie takie właśnie spokojne, szczęśliwe życie, odkurzał z uśmiechem na twarzy? No może takie nie deprecjonuję. Ja po prostu akurat mi sprzątanie nie sprawia przyjemności. Nigdy nie sprawiało i nastawiam się do tego jak do lotu na Marsa. Wiecie, wstrzymuję oddech, odwracam skupienie, robię szybko to, co muszę i odhaczone, mogę odetchnąć. Czy porządek jest obowiązkiem? Niektórzy mają to tak wpojone z dziada, pradziada, że nie zniosą ani skrawka kurzu, bo po prostu dosłownie ich nosi. Czy można być chorobliwie przewrażliwionym na punkcie harmonii i porządku? No i można. Kiedy zaczynasz wyżywać się na innych, tylko dlatego, że roleta jest nie do końca zasłonięta, albo dlatego, że kilka kropel wody skapnie z kranu, to jest to choroba, powinna się zaliczać do jednostki chorobowej. Dopóki męczysz tylko siebie, proszę bardzo, ale kiedy zaczynają przez to cierpieć twoi najbliżsi, czy to mąż, dzieci, rodzice, nie wiem, znajomi, czas się zastanowić, czy relacje z tymi najbliższymi są tego warte. Czy faktycznie ten muzealny akuratyzm, nie wiem, czy takie słowo istnieje, chyba istnieje, jest priorytetem. Porządek zawsze jeszcze będziesz miał czas zrobić, ale relacje z najbliższymi mogą być ciężkie do odbudowania. I tutaj właśnie od razu przychodzą mi na myśl święta. I chyba każdemu z Was to właśnie jak pada słowo sprzątanie, to święta. Bo to właśnie na święta nagle wszyscy wpadają w szał, że a to trzeba umyć okna, a to trzeba umyć podłogi, a to trzeba wszystko posprzątać, no bo przecież rodzina przyjedzie i co ona sobie pomyśli? No właśnie. Co ona sobie pomyśli? Niech sobie myśli, co chce, no żyjemy sobie. Po prostu chyba nie przyjeżdża po to, żeby wystawić opinię i punktację naszego porządku bądź nieporządku. No ale tak, wracając do tych świąt. Wiem, że te święta dla pedantów, a właściwie to dla ich rodzin, to jest najgorszy, najtrudniejszy czas, który wywołuje w nich traumę. Traumę świąt. Powoduje, że nie kojarzą im się później święta z przytulną, ciepłą atmosferą, grzanym winem, Kevinem samym w domu, bądź dziennikiem Bridget Jones, jak kto woli. No właśnie z terrorem, presją, niepotrzebnymi konfliktami. Współczuję takim osobom, <clears throat> szczerze, bo później mają skazę na całe życie. Ja na przykład kocham klimat świąt. <clears throat> Może dzięki sile wyobraźni bardzo długo wierzyłam w świętego Mikołaja, przynajmniej bardzo długo chciałam wierzyć.
A dla tych, którzy żyją w nieświadomości, to święty Mikołaj nadal istnieje. No u nas w domu było tak pół na pół. Mama chciała, aby było czysto, idealnie, jak to kobieta. Bardzo się stresowała przed przyjazdem rodziny, przed tą opinią rodziny. A no tata jak to facet, lubił sobie z tego pożartować, tak więc ogólna równowaga porządkowo-emocjonalna była zachowana. No, przynajmniej ja nie zauważyłam jakiejś takiej żadnej skrajności. Chciałabym, aby porządek panował. Chociaż wtedy, kiedy ktoś przyjdzie właśnie w gości, no jak nie, no to przecież też zawsze można, jeżeli boisz się tej opinii, to zawsze można też spotkać się na mieście albo u kogoś innego. No ale to jest taka trochę psychologia, no bo ten czas na sprzątanie, on i tak nadejdzie. No właśnie, trochę popłynęłam. Popłynęłam w tym sprzątaniu. No ale podsumowując, niektórzy to powinni wrzucić na luz z tym sprzątaniem. Naprawdę. A ja od czasu do czasu powinnam wybrać się na tego Marsa. Właściwie tyle sobie napisałam odnośnie tego sprzątania, bo tak mi się to wszystko kojarzyło. Także naprawdę, słuchajcie, nie ma co się przejmować tą opinią innych. To wszystko, wiecie, to wszystko jest istotne. <laughs> Brakuje słońca, zdecydowanie. Piję sobie kawkę jeszcze przed pracą. Pewnie będziecie odsłuchiwać ten podcast o różnej porze, niekoniecznie o 7 rano w piątek. <laughs> Ale życzę Wam spokojnego, udanego dnia. To był podcast Bezpresji. Dzięki, że dotrwaliście do końca. I mam nadzieję do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!